Hej, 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 siemanko, z tej strony Gabro, witam was na kanale Gabro Game. Dzisiaj trochę nowa odsłona, było z Farminga Simulator. Mam nadzieję, że taka odsłona wam się spodoba i że będziecie to oglądać. Jak nie, to mówi się trudno, piszcie komentarze, czy wam się takie coś spodoba, czy nie. Proszę was o taktyczną łapkę w górę, komentarz, ten kto nowy o subskrypcję i piszcie o nazwę serii. To jest bardzo, ale to bardzo ważne. Piszcie o nazwę serii. Jak byście chcieli, żeby było nazwane. Komentarz, który będzie miał najwięcej lajków, to będzie wybrany jako nazwa serii. Więc polecam o pisanie komentarzy, wymyślanie serii. A dzisiaj na odcinku postaramy się zrobić dwie mm, rzeczy, czyli skosimy to pole, ale także po skoszeniu postaramy to pole się zakultywatorować, bo posiadamy dwa pola, jeden traktor, jedną przyczepę, jeden kultywator, jeden siewnik. I w następnym odcinku chcę się wzbogacić o rozsiewacz, ale to już w następnym odcinku. Nasz stan konta obecnie to dwadzieścia pięć tysięcy. Może coś zrobimy z tą gotówką, może nie. Potem wam pokażę, co planuję z nią zrobić i jaki rozsiewacz planuję kupić. A wy napiszecie w komentarzu: kupuj, nie kupuj. Niedawno też dodałem właśnie nową. Niedawno też wstawiłem nowego shortsa, więc polecam oglądać. Stumble Guys się też będzie pojawiać, ale farming także. I piszcie, co byście woleli. Jeden długi odcinek, na przykład dwudziestominutowy, raz w tygodniu, czy może dwa odcinki po dziesięć jedenaście minut przez tydzień. Piszcie w komentarzu, ja was wysłucham, zobaczę, co będzie więcej, czy chcę na przykład raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu. Wszystko od was zależy. A ja bez zbędnego przedłużania widzimy się, jak skończę kosić.
Widzowie, został nam jeden przejazd i no co, no skosimy, bierzemy, podczepiamy kultywator i lecimy kultywatorować. Uuu, kombajn jest pełny. Umieść przyczepę obok kombajnu, aby go opuścić. Podjeżdżamy, wysypujemy. Dzięki przyczepie możesz sprzedawać ziarno w punkcie skupu lub przechować je w silosie. Dobra. Uuu, gdzieś musimy jechać, ale pierw podjadę pod silos i widzimy się, jak będę już przy miejscu, gdzie to mam sprzedać. Jesteśmy już, widzowie, bardzo, ale to bardzo blisko. Sprzedajemy to do młynu. Ciekawe, ile hajsu dostaniemy za to. Miejmy nadzieję, że z czterdzieści tysięcy będziemy mieli na koncie na dzisiejszym odcinku. Co najmniej się postarajmy. trzydzieści dziewięć tysięcy. No nie jest źle. No nie jest źle. Prawie czterdzieści tysięcy. Dobra, jedziemy na gospę. Cyk. Na gospodarstwo pojedziemy, potem podczepimy kultywator i weźmiemy się za polem. My już, widzowie, jesteśmy na gospie przy farmie. Niech kombajn zrobi ostatni przejazd i sypnie nam. Cyk, nakręcamy. Pyk. Hops.
Dobra, skoszone. Zaraz tu podjadę traktorem. Tak kombajn jak zaparkuję, to chyba nikt się nie obrazi. <laughs> Dobra, podjeżdżamy. Ale on ładny. Już się wieczór robi. Dobra. Już tyle, stop, dobra. Odepniemy tę przyczepę. O, w kombajn uderzyłem, widzowie. Ja to mam talent. W ogóle chciałem wam bardzo podziękować za ten rok razem spędzony ze mną na kanale, który już ma ponad rok, widzowie, będzie miał zaraz. Ponad rok. Rok i parę dni za niedługo. I za te półtorej tysięcy subskrypcji. To jest dla mnie, ja nie sądziłem, że w przeciągu roku zrobię w ogóle tysiąc, a co dopiero mówić o półtorej tysiącu. Czyli co, w następnym roku, widzowie, trzy tysiące subskrypcji. Czy uda nam się? Nie wiem. Ale postaram się właśnie Minecrafta też wrzu- wrzucać. Różne takie gry. Może standoffa. Różne fajne gry. Bo Stumble Guys tak cały czas to też chyba was kapkę już nudzi. A farming i taki Minecraft jak od czasu do czasu się pojawi, to chyba nic takiego złego. Dobra, ja już nie przedłużam. Jak zakultywatoruję połowę pola chociaż, to się do was odezwę. Widzowie, już większe pół zakultywatorowaliśmy. I cyk. Jeszcze tak z dwa przejazdy i zakultywatorowane. Cyk. Tu. A właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Mam też owce i krowy, ale do krów potrzebujemy słomy i siana, czyli byśmy potrzebowali kosiarki, przewracarki i prasy. A do owiec byśmy potrzebowali trawy, Czyli kosiarki, przewracarki i przyczepy samozbierającej. Dobra, my już tu kończymy. O, tu jeszcze mam taki dorywek. O. Cyk. Pyk. Zobaczę, czy mam siewnik pełny. Jak nie, to pojedziemy przy okazji zatankować siewnik. O. Nie, pełny jest, dobra, to zostawiamy go. No co, widzowie, tym pięknym akcentem bym się z wami pożegnał. Więc piszcie w komentarzach nazwę serii, jakie byście chcieli nazwy. Czy wam się podoba, czy nie. Lajkujcie, subskrybujcie, ci co nowi. Komentarze piszcie, czy wam się podoba, czy nie. Powtarzam jeszcze raz. I no co, no do zobaczenia.